Dzień dobry, witam w mojej firmie. No jak to się mówi, czas to pieniądz. Zapraszam do środka. Proszę bardzo. Gdzie to wylewasz, gamoniu jeden? Władek trochę nie za bardzo rozgarnięty. Zapraszam. Proszę bardzo. Nasza rozlewnia. Biorą, wylewają, nalewają i rozlewają. Kaszlą, udają, to wymusi składki na ZUS. Defragmentaryzatornia! Siła! Sortownia! Mrówcza praca. Kontrola jakości Monika, lat dwadzieścia jeden. Monia! Zakład pracy chronionej, dopłaty. Spalarnia! Tutaj spalamy niepotrzebne surowce. No jak tam cuchy, śmierdziuchy? Dajecie do pieca? Dajemy, dajemy! Dają! Kącik socjalny. Czekaj no. A oto nasza historia. Tak zaczynaliśmy. No, nie zawsze było łatwo, a potem dzięki ustawie wyszliśmy na prostą. Nie?
Dzięki Ministerstwu Środowiska już wkrótce każdy będzie mógł utylizować akumulatory. Ministerstwo to przetrzyma, środowisko nie. Stop nowej ustawie o bateriach i akumulatorach.